Roboty konkurują w różnych kategoriach, takich jak na przykład freestyle, sumo i line follower. We freestylu roboty są prezentowane pomysły uczestników, którzy pokazują, co udało im się stworzyć. Następnie wszyscy zebrani tutaj uczestnicy mogą zagłosować na takiego robota i według tego są ustalone nagrody za najlepszy zbudowany pomysł. Jeżeli chodzi o sumo, są to walki na ringach, w których roboty są ustawione do siebie tyłem. Następnie muszą się obrócić i jak w najszybszym tempie zacząć ze sobą walczyć i wypchnąć przeciwnika z ringu, żeby pokonać tego przeciwnika. Jeżeli chodzi o line followery, to są roboty, które poruszają się po takich specjalnych matach, po specjalnym budowanym torze z czarnej linii i polega to na tym, żeby pokonać jak najszybciej tor w jak najkrótszym tempie. Ja swoją przygodę z robotyką zacząłem na Wydziale Informatyki na kole Mobilne Systemy Inteligentne. Przyszedłem na pierwsze spotkanie, zacząłem coś tworzyć fajnego, twórczego, co mi się bardzo spodobało. Na początku to było połączenie dwóch silników, które zaczęły działać po podłączeniu do kostki to bardzo mocno mnie zafascynowało. W kolejne 4 tygodnie stworzyłem swojego pierwszego robota, z którym pojechałem do Łodzi i udało się nawet dojść całkiem daleko jak na pierwszego robota, bo do 1/8 finału. Teraz już jestem w kole trzeci rok i bardzo fajnie się bawię. Organizujemy tutaj ten właśnie Międzynarodowy Turniej Robotów EastROBO 2021.